Witam wszystkich serdecznie. Moi kochani, dzisiaj sobie zrobimy taki fajn, taką fajną premierę na temat zakupów dla Śnieżki. Co Śnieżka najbardziej lubi jeść? No, oczywiście zioła i oczywiście swoją ulubioną karmę, ale oprócz tego również może zjeść co innego. Dlatego teraz zaczynamy naszego, naszą premierę o czym? O, o zakupach dla Śnieżki, także no bardzo ciekawy temat. <laughs> No to co? Lecimy. Czas, start myślę. Śnieżka już przygotowana. To let's go, moi drodzy.
Dobra. Yy, zakupy dla Śnieżki. Jakie mój królik... Co się stało? Jezu, ja się wystraszyłam. Jakie królik lubi najbardziej yy, te? Co królik lubi najbardziej? Zioła. <laughs> Oczywiście owoce. Yy, yy, I mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy. Moi drodzy, co ja chciałam wam pokazać? Pierwszą rzeczą, którą z-, wezmę z rzeczy może odpakowanych, jest to babka lancetowata, którą królik bardzo uwielbia. Jest to zioła, wyglądają one oto w ten sposób. Takie zioła wysuszone, wiadomo. Zaraz Śnieżce damy do, na spróbowanie. Spróbuj, skosztuj. O, niam, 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 niam. Bardzo, bardzo jej smakuje. No, także taka babka lancetowata. Tutaj z tyłu mamy y, sposób stosowania, ile możemy dawać, ile nie. No i oczywiście mam napisany sposób stosowania podczas co dwa, od, od dwóch do trzech dni. Dwie łyżki stołowe dla królika, tak? Nie, nie więcej. I oczywiście do każdego etapu yy, ten. Tutaj mamy taki mały yy, ziółka, tam takie małe dostałam. Yy, oczywiście prosiłam panią, żeby dała mi większe, ale niestety dała mi takie. To jest miks ziół i one wyglądają w ten sposób, to jest Vita Herbal. No tutaj mamy miks, miksy wszystkiego. Tutaj mamy y, miks ziołowy i królik, y, dla gryzoni królika, mieszanka, no. Także no takie specjalne jest to w języku oczywiście polskim, angielskim i ruskim chyba. Bo rumuńskim. Także taki miks. Tutaj mamy siano od weterynarza, do którego jeżdżę, kupione. Takie fajne siano naturalne. Sianko na naturalne. I my tu mamy u niego y, od dwunastu do czternastu litrów pojemności. Jest to takie jakby, no minimalne, nie? No wiadomo, taka mała paka, ale tutaj mam jeszcze jedną paczkę całą dla królika, ale to już ja sobie, to jest te Vita Herbal, właśnie to, co te ziół, ziółka pokazywałam. Tutaj mamy osiemset gram, tak? No, czyli jeden przecinek siedemdziesiąt sześć L B. No.
Także ta, to jest troszeczkę większe. Yy, za sianko u weterynarza zapłaciłam chyba, tam chyba kosztowało z dziesięć złotych czy piętnaście, coś takiego, z dziesięć, z, z dziewięć złotych. Gdzieś tak, gdzieś tak wyszło, już nie pamiętam ile. Ale gdzieś tak wyszło, nie? Ale jeżeli miałabym kupować takie sianko, to wyjdzie mnie wtedy yy, dziewięć złotych, nie? Te to chyba, nie wiem, z dziesięć czy z jedenaście, bo wiadomo, weterynarza zawsze więcej. A to tylko dziewięć dziewięćdziesiąt, nie? Yy, dobra, moi drodzy, co jest kolejną rzeczą dla królika? No to wiadomo, sianko, zioła. Sianko dwa dwadzieścia cztery na H, zioła ja daję tylko raz dziennie. Pół miski. Yy, to, co po, po prostu powinno być. A teraz Wam pokażę taką wielką paczkę. O! Proszę bardzo. To jest taka wielka paka. I ja Wam już mówię, ile ona ma. osiem kilo. Z tego osiem kilo to mamy gra, granulat specjalny dla króliczka. Granulat wygląda w ten sposób. I króliczek może go jeść. Także damy Śnieżce na spróbowanie. Śnieżulko, może skosztujesz? Jak ci smakuje? O, widzicie? Miam, miam. No, także smakuje. Także zatykam to workiem, bo Śnieżka bardzo lubi do tego wchodzić. Także taki, takie, takie coś, no to wiadomo, no nie było tanie, osiem kilo. Bardzo drogo wyszło za, za, za ten granulat. Granulat dajemy tylko i wyłącznie właśnie tutaj do tej miseczki, tutaj tej białej obok wody. Śnieżka oczywiście mi nabrudziła jak zwykle, będę musiała jej później wodę wymienić. Do tej białej miseczki obok, obok tamtej. A zioła dajemy do tej brązowej. I zawsze tak mniej więcej, nie, nie całą garstkę da, daję jej, nie? Zawsze, żeby miała. Kolejną rzeczą, którą oczywiście królik musi mieć, no co to mamy? Tu mamy, gra, tu mamy pellet. Pellet, taka wielka, wielka. I tutaj mamy trzydzieści pięć litrów pojemności.
Z tego co pamiętam, sto, sto chyba pięć złotych za to dam. Ale starczy na, na bardzo długo. I jest to, i wygląda to w ten sposób. I ten pellet wrzucamy do kuwety z, u królika w tamtym miejscu. Tam, gdzie jest ten szary pojemniczek, tam jest pellet. Tam to jest tak zwany na to toaleta króliczka. I co ja mogę Wam jeszcze powiedzieć? To już wszystko. To już wszystko, co Wam chciałam powiedzieć na temat zakupów Śnieżki, bo dawno nie, nie mieliśmy o tym, także stwierdziłam, że zrobię. No i co? No i myślę, że zobaczymy się następnym razem znowu, co? No to co, moi kochani? Mia- oczywiście premiera miała być o dwudziestej trzeciej, ale jest o dwudziestej pierwszej, no bo wiecie, ja mam pierwszą zmianę i muszę wstać rano. <laughs> Przed piątą muszę wstać, także no dlatego zmie- zmieniłam czas. No bo to jeszcze nie było wiadomo do końca, na którą zmianę będę miała, bo yy, tam jedna osoba była na chorobowym i to jest takie pokićkane troszeczkę, nie? Także nieraz mam pierwsze, drugie, w, w tym tygo-, w poprzednim tygodniu miałam dwa razy na drugą, dwa razy na pierwszą, jeden dzień wolnego. No i to tak było, czy tam nawet trzy dni na drugą i, i to było tak po, pokićkane troszeczkę, nie? Ale no, jak na razie to mam grafik i wszystko <laughs> wiem do końca października, także moi kochani, ja się z wami żegnam jeszcze raz. Życzę wam spokojnej nocy. Yy, super yy, wieczoru. A i jeszcze Śnieżka tam w boku ma swoje zabaweczki, które już dawno obgryzła. One są tam schowane. No. Śnieżka wam pokazuje, w którym miejscu. Że tam. No to co, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Życzę wam spokojnej nocy. No i super yy, poniedziałeczku. Także widzimy się na pewno w październiku. Jutro będzie grafik na yy, live w październiku. Także zachęcam, zapraszam, zobaczycie. No i co? No i do następnego, moje, moje ziomki. <laughs> Trzymajcie się, życzę wam spokojnej nocy i super poniedziałku. I do następnego. Pa! Trzymajcie się.